No, dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, pora pożegnać się z moim małym ulubionym samochodem i zrobić jakieś nowe zakupy. No bo przecież nie będziemy nudno grać. Adik, jeden z wiernych widzów serii Trailout i zarazem wierny komentator, jak się nie pomylę, proponował, żebym kupił Raidera EL do profilu z małym autkiem. Więc w sumie no nie ukrywam, że jest to najłatwiejszy pewnie samochód, bo ma najlepsze parametry, ale patrząc, jak się wymęczyłem tym małym autkiem, no to nie będę się wiele zastanawiał i lecimy z zakupami. A przy okazji zrobię sobie taki mały test, bo miałem 50 tysięcy. Wow, ale to wszystko jest drogie. Miałem 50 tysięcy w momencie, gdy zaczynałem budować to auto i powiem wam, że zaczynają mnie przerażać koszta budowy tych samochodów, bo okej, my zarabiamy coraz więcej pieniędzy. Nie, no chyba opony będę zostawiał standardowe. Przypominam, że opony nie mają wpływu żadnego na to, i jaka akceleracja. O ja cię. Na parametry auta opony nie mają wpływu. To chciałem dokończyć myśl. No naprawdę ten taki trójkolorowe nadwozie ma swój klimat. To wygląda, jakby było całe brudne z jakiegoś błotnego wyścigu. Uuu, czerwony wygląda całkiem nieźle. No dobra. Nie wiem jeszcze, jakie mnie czeka następne malowanie. Ja wam tego również w tym momencie nie pokażę. Mamy samochód zbudowany. Tylko, właśnie. Poza tym, że auto mamy zbudowane, słuchajcie, no to przecież tam pierwsze te zawody to były tylko wyścig był, tak? Więc zróbmy to. A mi przyszedł do głowy jeden pomysł, słuchajcie. Ponieważ święta się już skończyły, z gry zostało usunięte już świąteczne ozdoby, choinki, śnieg. No to pora zmienić przebranie, tak? Nie będę przecież całą karierę jeździł cały czas tylko w stroju Mikołaja. No, brodę trzeba zgolić, chociaż no, u mnie, że tak powiem, regularnie ona jest. Co tu by sobie wybrać? Słuchajcie, bez żadnego konkursu. Pyk, zobaczmy, jak będę wyglądał jako manekin. Przecież my tak często wylatujemy w tej grze. Ale dziwnie. A bo on ma założone takie coś na...
Na głowę. No dobra, no zobaczymy, kiedy mi się to znudzi. Przy okazji spłukałem się, delikatnie mówiąc, z forsy. Mega dziwnie mi się patrzy na to. Nie wiem, czy tak, że tak powiem, długo wytrzymam. No a my próbujemy tak, kręgle, no to je po prostu muszę, że tak powiem, zagrać, ale zrobię to minimalnie inaczej niż poprzednio. Bo tu mamy samouczka, tak? I samouczek nam pokazuje, że powinniśmy tak sobie polecieć. A ja teraz na tym profilu zagram w sposób inny. Bo tu możemy się wybić tak wysoko i spróbuję spaść na te kręgle, trafiając w nie. Niestety mi się to nie udało. Nie wróżę, że tak powiem sobie sukcesu, ale postanowiłem podjąć takie wyzwanie. Bawiłem się w ten sposób chwilę i zapewne, że tak powiem, będzie totalnie 0 punktów. No, no, no. Szkoda, że teraz nie widzę dokładnie, gdzie lecę. Ha! Trafiłem! Te 4 punkty na ślepo to jest normalnie jak strącenie wszystkich. Popróbujcie sobie to swoją drogą i dajcie znać, czy to jest dobra metoda. Dla mnie ta metoda nie jest dobra, ale na tym profilu, słuchajcie, postanowiłem, że trochę inaczej chcę zagrać podczas tego nagrania, więc będzie mała niespodzianka. No i znowu nie trafiłem. Co za peszek. Ale nie skończyłem z zerem, także jestem, że tak powiem, zadowolony. Być może w jakiś sposób można by tutaj tą metodę lepiej wykorzystać. Może jak się nauczę.
Are you asleep? I am a parking for you.
You don't rustle too much. Let me clarify the situation.
I am listening.
In general, I bought building materials and want to put the garage in order, as if we live in landfill. What do you think?
Well, it's a landlift actually. Ha! Good idea anyway.
Aha. Czy to było to poszerzenie garażu?
Alright, I'm off then, and let me know when you're ready to upgrade the
Tak. Już kurczę zapomniałem po kilku dniach, ale na razie poszerzenia nie kupuję, bo nie mam za co go kupić, tak? Natomiast słuchajcie, te zawody już widzieliście, ale ja przejazd zrobię taki, jakiego nigdy nie było i wręcz się nie powinno robić w grach wyścigowych, bo chcę wam coś pokazać. Poza tym, że ta ciężarówka jest fantastyczna do jazdy, to patrzcie, fotoradar. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na takie szczegóły.
Ja pozwracałem uwagę. Podoba mi się mega to, że możemy przejeżdżać sobie przez sklepy. Bardzo fajna sprawa. I czekajcie, żeby teraz nie przegapić. Patrzcie teraz, co się stanie. Widzieliście? Z pontonu, pokażę wam to jeszcze raz tutaj się rozpędzając. Z pontonu wypadają kuleczki razem z wodą. A to dla mnie świadczy rewelacyjnie o tym, jak producenci umożliwili zabawę na mapie. Że to nie tylko musi być wyścig. To, co teraz zrobiłem, to już było na mapie którejś. A tu jeszcze raz wpadnijmy, patrzcie. Chlup i wszystko wyleciało. Ale. A, stop, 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 stop. Zanim jeszcze tam zjedziemy. Tak, wiem, skopałem totalnie przez to wyścig. Patrzcie. Czy do tej gry taka rozwałka nie pasuje? Jak dla mnie pasuje rewelacyjnie. I pokażę wam teraz jeszcze dwie rzeczy, które wyczaiłem. Tutaj gra nam każe, jedź tam, zasuwaj tam. Nie. Pokażę wam, co fajnego robią producenci w tej grze. Zobaczcie sobie tutaj. Tu w tym momencie widać sobie ludzi siedzących. Ogrzewają się przy grillu, jakkolwiek to nazwać. I takich smaczków na tej mapie znalazłem kilka. Tu mamy namioty. A tu z kolei, jak się szwendałem po tej mapie, mamy, proszę bardzo, samochód zabezpieczenia, czyli transmisja telewizyjna, policja, karetka i straż. Jednym słowem, producenci stawiają na bezpieczeństwo, pomimo że w tej grze zdecydowanie nie o bezpieczeństwo chodzi. No dobra. Tu można sobie wylecieć do góry i co zrobić? No w życiu nie zgadniecie. Kolejne boom. Tu jak w Terminatorze za coś dostałem osiągnięcie. Oj, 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 co to się podziało? Tego chyba... A, bo to auto jest większe i to chyba było problemem. Patrzcie teraz tu. Jak jechałem na pierwszym profilu, nie zauważyłem tego, ale totalnie niechcący rozjechałem tu człowieka. Żeby było zabawniej... O, nawet tu jest trójka ludzi, czwórka. I jak sympatycznie. No to wycofujemy się. Nie będziemy ich niepokoić, niech sobie tam siedzą.
I sobie żyją dalej. A my pojedziemy... Aha, tutaj naokoło się nie da pojechać. O, szkoda, że tutaj zabrakło nam jakiegoś dodatku. Dobra. O, coś się nam auto o rury lekko zbagowało. Nie mogliśmy ruszyć. Tam też można było zaglądnąć po prawej to, co było. Bo to sobie zwiedzałem. Tutaj nie sprawdzałem, czy coś jest. W ogóle patrzcie, normalnie jak się jedzie, to się zasuwa, nie patrzy się. A jak tak się człowiek na chwilę zatrzyma... Patrzcie, to są nasi fani! O, a to jest stary radiowóz policyjny. Tylko go rozwaliłem teraz niechcący. Ale miałem wrażenie, że tam pisało police. Wy możecie sobie teraz to na nagraniu, że tak powiem, cofnąć. No a ja już jadę dalej. O, może na rower się przesiądziemy. Ups. Niestety uszkodziłem. No chciałem zobaczyć ten radiowóz i znowu kolejny rozwaliłem. Tam do wody, jakbyście chcieli sprawdzać, daleko nie pojedziecie, bo od razu przysłowiowo respicie się ponownie. A, piękna rozwałka. To już wiecie, z którego miejsca zrobiłem miniaturkę do poprzedniego materiału. Ale patrzcie tutaj, motor taki piękny sobie stoi. Nie chciałbym osobiście motorów w tej grze. I znowu motyw. Jest tu jeszcze jakiś fotoradar? Nie ma już. No, patrzcie, jak pięknie ozdobiłem samochód. I fantastyczne 8. miejsce, ciężko wywalczone. W ogóle czas tego wyścigu to jakaś totalna masakra. Ale tu nie o to chodzi. Chciałem wam pokazać smaczki w tej grze, jakie, że tak powiem, znalazłem. I słuchajcie, ponieważ graliśmy, pożegnaliśmy zimę, to pożegnajmy również zimę w ten sposób, że przejedźmy się zimową trasą. Nie wiem, czy ta zimowa trasa będzie z nami cały czas, chociaż skoro zniknęła zima z gry, a u nas jeszcze nie zniknęła zima. Co tu mamy? Mamy podgrzewane, słuchajcie, fotele w tym aucie. Co wy na to? No teraz się niestety już muszę skoncentrować na wygraniu tych zawodów, bo zdecydowanie chcę je wygrać. Po tym jak ładą, tym ruskim pojazdem, że tak powiem, nie szło mi delikatnie mówiąc.
Chociaż nie szło, no bo chyba się tam nie dało. Będę oczywiście próbował wygrać, ale obawiam się, że... A, tu nie wiem, czy zwróciliście uwagę, co ja robię. Świadomie nie staram się jechać tą najkrótszą trasą, tylko ponieważ przeciwnicy też nam tutaj wypadają na zewnętrzną i będzie dzwon. Wow, ale mi przeleciał po dachu. O, znalazłem małe niedopracowanie. Jakim cudem? Jeszcze jedno okrążenie? Aha, bo to są te ósemki przecież. Jakim cudem butle od nitro, które wiozę na pace, są niezaśnieżone, gdzie całe auto jest zaśnieżone. Ha! Więc dzisiejszy odcinek jest totalnie, słuchajcie, inny. I właśnie o to mi chodziło. Pokazać wam to, czego na ogół nie widzimy. Kto z nas się zatrzymuje na trasie i ogląda, jak wygląda sama trasa w sobie? No kto? Ja rzadko kiedy to robię, a ponieważ tak mi przyszło do głowy, żeby to zrobić, to stwierdziłem, a czemu by nie? Stać mnie w ogóle na to malowanie? A stać, bo zarobiłem parę koła. Jejku, jakie dziwne jest to malowanie, takiego dotąd nie było. Trochę mnie zastanawia, dlaczego producenci, nie wiem, czy na to zwróciliście uwagę, na tym graliśmy, no to teraz pojedźmy sobie na tym. Dlaczego producenci robią w taki sposób, że sporo malowań tych naszych samochodów w grze jest właśnie zielonych albo niebieskich. Troszkę może bym powiedział, że mi to przeszkadza. Dobra, omijamy pierwszą kraksę zgodnie z zasadą unikaj kontaktu, natomiast tutaj można to było lepiej rozegrać. Pięknie. Fajne jest to auto, podobają mi się takie auta. Nie wiem, czy kiedykolwiek widzieliście, ale ja parę razy widziałem na jakichś imprezach motoryzacyjnych, na które chodzę, samochody tego typu, czyli przerobiony tył nadwozia, chociaż to jest, zakładam, oryginalne auto tak wyprodukowane, ale jak mówię, z przerobionym tyłem nadwozia, oj, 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 podbiło mnie na oponie, no nie, gdzie nagle tył auta to jest po prostu paka. I to jest strasznie fajne. Oj, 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 sorry. Sorry, ale w tej grze trzeba być bezwzględnym, bo ta gra nie polega tylko na ściganiu się na czas, ale czasami trzeba wyeliminować przeciwnika w inny sposób. O, a może teraz sobie pojedźmy tak z maski. Zobaczmy, wczujmy się w ten klimat, że to my prowadzimy tego furacza.
Zastanawiam się nad jedną rzeczą. Skąd na tym aucie jest woda, jeżeli ewidentnie pogodę mamy słoneczną, a nie kojarzę, żebym tutaj trafił w jakąś beczkę. Pięknie, z nikim się nie zderzyłem, nikt mi nie zagraża. No zdecydowanie czuć, że to jest auto o wykokszonych parametrach. No, aż na tym wyścigu było aż za łatwo. Na tym wcześniejszym, no jeszcze chwilę się zastanawiałem, czy uda mi się być pierwszym. Zdecydowanie mega luzackie auto do zagrania. A ja, słuchajcie, zastanawiam się, czy jeszcze coś zagrać. Zostaną nam tutaj trzy wyścigi, które już notabene widzieliście, ale zostanie nam też monoklas. Więc słuchajcie, myślę, że na teraz wam wystarczy. Ja tylko pokażę wam, że będziemy za niedługo z nią walczyć o przejęcie kolejnej pozycji, chociaż za niedługo to jeszcze nie tak szybko, jakbyśmy, słuchajcie, chyba chcieli. No to co? Dzięki klasycznie za oglądanie. Napiszcie, co myślicie o odcinku. Tym razem nie macie co wybierać, co mam kupić, bo jestem i spłukany z kasy, i generalnie auto nowe jest kupione. Zobaczymy, może sam zrobię jakiś zakup, niespodziankę. To już się okaże. Angel666, Tester Gier. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Hejka!